Przede wszystkim chciałem, żebyśmy chwilkę poświęcili na takie podstawowe pojęcia, które właściwie znamy, ale które będą taką bazą do rozważań na temat indeksu funkcji seksualnej kobiety. Postaram się też powiedzieć o cyklu reakcji seksualnej, do którego nawiązała dr Beata Wróbel i naszych badaniach w tym zakresie. Samo zdrowie reprodukcyjne to według definicji WHO nie tylko brak choroby jako takiej, ale ogólny dobrostan w sferze seksualnej. Właściwie zdrowie seksualne wymaga pozytywnego podejścia i stanowi takie prawo danej osoby do pozytywnych kontaktów seksualnych, które są wolne od przymusu, od dyskryminacji czy od jakichkolwiek innych elementów, które mogłyby ludzką seksualność ograniczać. Zdrowie reprodukcyjne wpisuje się w pewnym sensie w zdrowie seksualne i też umożliwia nie tylko reprodukcję, ale ogólny dobrostan, który wymaga interakcji pary mężczyzny i kobiety i który też wymaga satysfakcji odpowiednich kontaktów seksualnych, tego, aby te kontakty seksualne odbywały się w prawidłowy sposób. Wymaga też i daje prawo do korzystania z rzetelnej wiedzy medycznej. Podsumowując, zdrowie reprodukcyjne to prawo nie tylko do wolności, to prawo do zdrowia jako takiego, ale również decydowania o tym, jaką liczbę potomstwa chcemy posiadać, kiedy chcemy posiadać potomstwa, to prawo do wolności od dyskryminacji, od przemocy seksualnej, ale również do edukacji seksualnej, o której zresztą będę jeszcze mówił i która jest niezmiernie ważna w aspekcie seksualności kobiety, i prawo do korzystania z najnowszych technologii medycznych, o których zresztą tutaj dzisiaj mówiliśmy. Rewolucja, którą zapoczątkowały definicje WHO, sprawiła, że coraz częściej mówimy o normach. Te normy również funkcjonują w medycynie seksualnej i seksuologii. Same normy mówią o takich zachowaniach seksualnych, które są najbardziej optymalne dla danej jednostki, dla danej pary, tak z punktu widzenia społecznego, kulturowego, seksuologicznego i każdego. Tą normę można podzielić na normę optymalną, akceptowaną i tolerowaną. Oprócz tego mamy tak zwaną normę funkcjonalną w seksuologii, która mówi o prawidłowych mechanizmach, prawidłowej dynamice reakcji seksualnych i zdolności do przeżywania satysfakcji seksualnej przez daną osobę, a w konsekwencji później i parę. Ta norma dotyczy różnych aspektów, między innymi aspektów kulturowych, wydolności jednostki, jej temperamentu, odnosi się do różnych rodzajów innej aktywności, nie tylko seksualnej, takie jak na przykład aktywność zawodowa czy estetyczna, no i prowadzi do ogólnego zadowolenia z kontaktów seksualnych. Norma partnerska z kolei daje partnerom uczestniczącym w układzie zdolność do osiągnięcia przyjemności seksualnej. Paradoksalnie takim najlepszym układem byłaby sytuacja, w której jeden z partnerów ma tendencje masochistyczne, drugi sadystyczne. Oczywiście jest to w pewnym sensie przejaskrawiona norma. Aby mówić o normie seksualnej, musimy pamiętać, że muszą być spełnione pewne warunki, aby doszło do normatywnych zachowań seksualnych. Musi być dojrzałość obydwojga partnerów. Musi być obustronna akceptacja zachowań seksualnych, zarówno po stronie jednej, jak i drugiej. Dążenie do zaspokojenia seksualnego obu stron, nie szkodzenie sobie, nie szkodzenie zdrowiu, ale również nie szkodzenie społeczeństwu. Zatem o normie seksualnej mówimy wtedy, kiedy te interakcje seksualne występują pomiędzy osobami, które są dojrzałe, które akceptują swoje zachowanie, zmierzają do uzyskania satysfakcji seksualnej, nie szkodzą zdrowiu i nie naruszają norm współżycia społecznego. Mamy normy, mamy pewne definicje, ale co wynika dla nas, praktyków, z tego posiadania norm? Ludzie współżyją, używają do tego, czy używają, czy stosują do określenia współżycia różnych sloganów, sloganowych określeń typu uprawiać seks, robić seks, mieć seks. Czy to implikuje jakieś postępowanie dla nas? Czy same zachowania seksualne mogą dawać problemy seksualne? Czy diagnozując, czy zwracając uwagę na zaburzenia seksualne, mamy na tyle dobrą wiedzę, aby dalej takim parom, czy pacjentom, pacjentce i partnerowi pomóc? Czy czego oczekują od nas pacjenci? Częściowo odpowiedzią na te pytania jest indeks funkcji seksualnej, który nie jest nowym elementem, bo to jest skala, która służy do oceny funkcji seksualnych, która została właściwie przygotowana w Stanach Zjednoczonych w 2001 roku, opublikowana i ten indeks funkcji seksualnych funkcjonuje już w badaniach naukowych i w praktyce jako standard screeningu zaburzeń seksualnych od 2001 roku. Czy potrzebujemy tego indeksu, bo takie było pytanie właściwie. Dlaczego potrzebujemy i czy potrzebujemy? Potrzebujemy tak, ale dlaczego? Dlatego, że zdrowie seksualne i zaburzenia seksualne korelują ze zdrowiem ogólnym. Pacjenci, którzy są niezadowoleni ze swojego życia seksualnego, będą również chorzy w myśl definicji WHO. Te problemy, które u kobiety mogą pojawić się w cyklu reakcji seksualnej, będą rzutowały na związek. Te problemy, które pojawiają się w niepłodności, również będą rzutowały na związek i będą powodowały zaburzenia seksualne u pary. Musimy pamiętać, że każdy z nas powinien mieć z tyłu głowy tą definicję seksualności i wiedzieć, że każda pacjentka ma seksualność, że człowiek jest psychoseksualny. Ta seksualność wyraża się w różnych elementach, w emocjach, uczuciach, w tożsamości psychoseksualnej, w relacjach międzyludzkich, nie tylko o podtekście seksualnym, ale wszystkich relacjach międzyludzkich. I dzięki tej seksualności możemy odczuwać przyjemność seksualną. Potrzebujemy indeksu, ponieważ wizyta w gabinecie ginekologicznym jest specyficzną specyficznym rodzajem kontaktu, interakcji lekarz-pacjent. Pacjentka musi się rozebrać, musi położyć się na fotelu, poddać się w pewnym sensie czynności seksualnej, bo badanie ginekologiczne jest swoistego rodzaju czynnością seksualną. Oczywiście o kontekstach, ramach tej czynności seksualnej decyduje konwencja i to, że mamy barierę pomiędzy lekarzem a pacjentem, szczególnie w samym momencie badania. I tylko właściwie świadomość tego czynu różni badanie ginekologiczne od aktu seksualnego. Świadomość pacjentki i lekarza, który to badanie wykonuje. Sam test czy indeks jest narzędziem, które zostało stworzone, czy tak my chcielibyśmy, żeby się stało, nie tylko narzędziem do badania seksualności kobiety i do screeningu zaburzeń seksualnych, ale również, aby mogło być używane przez kobiety do sprawdzenia swojej własnej seksualności. Coraz częściej pacjentki szukają w internecie różnego rodzaju informacji. Myślę, że warto umożliwić im, aby te informacje, które znajdą, były rzetelne i odpowiedziały na pytanie, czy jestem zdrowa, czy moja seksualność jest prawidłowa. A wiedza na temat zaburzeń seksualnych i fizjologii seksualności w polskim społeczeństwie jest bardzo niewielka. O tym zresztą jeszcze będziemy dzisiaj mówić. Indeks ma zatem służyć zarówno kobietom, które poszukują informacji na temat fizjologii swojej seksualności, ale również i nam, lekarzom każdej specjalności, do tego, aby ułatwić postępowanie z pacjentką, gdzie podejrzewamy występowanie zaburzeń seksualnych. W naszej zwykłej praktyce posługujemy się różnego rodzaju sloganami. Mówimy o braku inicjacji, o problemach z inicjacją, o bolesnym współżyciu. Tak powinniśmy mówić, a właściwie jeżeli mówimy w takim języku potocznym, to mówimy o spadku libido, o suchości pochwy, o zakażeniach pochwy, czy używamy pewnego rodzaju sloganów i skrótów myślowych. Czy w takim razie każdy z nas powinien postępować po staremu, kiedy zmieniają się badania nad seksualnością człowieka, zmienia się podejście do seksualności, szczególnie seksualności kobiet, a w świecie mężczyzn dzieje się nieco mniej. Czy w takim razie nie powinniśmy zadać sobie pytanie, czy postępujemy prawidłowo? My nie musimy postawić diagnozy, jeśli nie mamy odpowiedniej wiedzy, ale powinniśmy taką pacjentkę wysłać do specjalisty, który pomoże jej pozbyć się czy uporać się z problemami seksualnymi, które może mieć. Musimy pamiętać, że nie możemy pacjentce szkodzić, powinniśmy jej pomóc i leczyć. Każdy z nas powinien pamiętać, a myślę, że ginekolodzy w szczególności, że kobieta ma seksualność i z seksualności kobiety wynikają zmiany i problemy, z którymi każdy z nas może w swojej praktyce codziennej się spotkać. Może występować sytuacja, w której zaburzenia funkcji seksualnych spowodują spowodują somatyzację czy wystąpienie objawów, tak jak na przykład zespoły bólowe miednicy małej mogą być spowodowane zaburzeniami seksualnymi, ale również i zaburzenia pod tytułem chociażby endometrioza mogą powodować bolesne współżycie, czyli zaburzenia seksualne. Nie byłoby tego całego naszego wystąpienia, gdyby nie publikacje, które opublikowaliśmy, czy artykuły, które opublikowaliśmy w renomowanym czasopiśmie Journal of Sexual Medicine, to był 2013 rok i dotyczące właściwie walidacji dwóch kwestionariuszy, Female Sexual Functioning Index i Female Sexual Distress Scale. Pierwszy to kwestionariusz służący do screeningu zaburzeń seksualnych, drugi do oceny dysatysfakcji czy zaburzeń stresowych związanych z występowaniem patologii seksualnych. Warto pamiętać, że cały czas rozwija się medycyna seksualna. To właściwie nowa działka medycyny, która dynamicznie ulega rozwojowi dzięki licznym badaniom naukowym. Coraz szybciej pojawiają się nowe klasyfikacje i klasyfikacje zaburzeń seksualnych. Za chwilkę też powiem kilka słów na temat nowej klasyfikacji DSM-5, która wyszła w marcu 2014 roku, dość niedawno. Funkcje seksualne, które bada indeks funkcji seksualnych, są jednym z trzech elementów seksualności, oprócz reakcji seksualnych i tożsamości psychoseksualnej. To wszystkie elementy, które składają się na reakcję seksualną, na pożądanie, podniecenie, orgazm, satysfakcję i fantazje seksualne. Badania nad cyklem seksualnym, bo o tym również mówi indeks funkcji seksualnych, właściwie rozpoczęły się już w latach 70. ubiegłego stulecia. Model Master Johnson-Kaplan mówił o tym, że u kobiet i u mężczyzn występują podobne reakcje seksualne, czyli najpierw pożądanie, podniecenie, plateau, orgazm, ustępowanie podniecenia. Okazało się jednak, i to są badania z 2001 roku Rosemary Basson, że nie każda kobieta funkcjonuje tak jak mężczyzna, że w dużej części kobiet, jeśli nie u wszystkich, występuje cykliczny model reakcji seksualnej, czyli różne elementy występują w różnej kolejności, zazębiają się i nakładają na siebie. A nie każdy kontakt seksualny musi kończyć się orgazmem, żeby kobieta odczuwała satysfakcję seksualną. Ten model jest dość skomplikowany, nie trzeba go omawiać, ale trzeba pamiętać, że ta seksualność jest bardzo skomplikowana i obecnie uważa się, i to dało podwaliny do stworzenia nowej klasyfikacji DSM-5 w 2013 roku, że pożądanie i podniecenie są, zaburzenia pożądania i podniecenia są jedną jednostką kliniczną.
Zastąpiły osobno zaburzenia pożądania i zaburzenia podniecenia. Zaburzenia orgazmu pozostały, ale zniesiono pochwicę i zastąpiono zaburzenia związane z bólem jako zaburzenia związane z bolesnością genitalną, miedniczą i penetracją. Zmieniły się również kryteria długości, nie 3, a 6 miesięcy. Te kryteria myślę, że niedługo też będą już u nas funkcjonowały. Pojawia się coraz więcej opracowań na temat tej nowej klasyfikacji. Jaka jest w takim razie częstość zaburzeń seksualnych, o których mówimy? Od 7 do 75% kobiet manifestuje różne dysfunkcje seksualne. W Polsce około 17, a nawet do 42%, jeśli mówimy o grupie kobiet chorujących na cukrzycę. Dlaczego takie różnice? No, wynikające z definicji zaburzeń, z metodologii badania, z grupy badanej, którą włączymy do naszej analizy. O diagnostyce zaburzeń mówiliśmy już wielokrotnie. Na pewno badanie fizykalne i wywiad, który też jest kluczowym elementem rozpoznawania, ale kwestionariusze na pewno będą nieodłącznym elementem, czy powinny być nieodłącznym elementem naszej diagnostyki. Na czym polega kwestionariusz Indeks Funkcji Seksualnej Kobiety? To jest 19-pytaniowy kwestionariusz zawierający 6 podskal dotyczących pożądania, podniecenia, lubrykacji, orgazmu, satysfakcji i zaburzeń związanych z bólem. Tych pytań jest dość sporo. One są podzielone na poszczególne podskale, aby ułatwić rozpoznanie. Oczywiście proszę pamiętać, że to był 2000 rok. Teraz ta klasyfikacja się zmieniła, więc pożądanie, podniecenie będzie jako jedna jednostka nozologiczna. Wyniki uzyskuje się sumując punkty, ale po odpowiednim przekształceniu, dysponując tabelami lub programami, które przekształcą nam wynik surowy, ten punktowy, w wynik, który możemy interpretować. Punktem odcięcia jest wartość 26,55. To są normy dla Stanów Zjednoczonych i one właściwie funkcjonowały w większości krajów, ale coraz częściej zmieniają się te normy, ponieważ coraz więcej krajów ma swoje wersje językowe i swoje walidacje. Jak my przeprowadziliśmy to badanie? Przede wszystkim włączyliśmy dość dużą grupę, bo ponad 180 kobiet, 85 z zaburzeniami seksualnymi, a 104 bez zaburzeń seksualnych, w średnim wieku 39 lat. Okazuje się, że seksualność nadal była tematem tabu, ponieważ nawet doktor Wróbel, która jest, myślę, wybitnym seksuologiem, miała duży problem z rekrutacją pacjentek do tego badania. Pacjentki nie chciały wziąć udziału, mimo że przyszły celem porady seksuologicznej. Z grupą kontrolną było nieco łatwiej, ale też nie wszystkie kobiety, widząc kwestionariusz, zgodziły się na udział w badaniu. Okazało się, że faktycznie u kobiet, które mają zaburzenia seksualne, liczba punktów była mniejsza niż u tych, które nie miały zaburzeń seksualnych i to było istotne statystycznie. Natomiast co ciekawe, jednym z elementów procesu walidacji jest tak zwana analiza czynnikowa. I w tej analizie ustaliliśmy 5 czynników, które które jakby potem dają w efekcie podskalę. Ale co ciekawe, ten pierwszy czynnik to było zaburzenia pożądania i podniecenia. Czyli ta skala jakby wyprzedziła klasyfikację DSM-5, w której łącznie traktuje się zaburzenia pożądania i podniecenia jako jedną jednostkę chorobową. Dzięki funkcjom matematycznym i polu pod krzywą ustaliliśmy nasz punkt odcięcia na 27,5 punkta i ten jest sugerowany w populacji polskiej, plus poszczególne punkty odcięcia dla podskali, aczkolwiek te grupy zaburzeń były niewielkie, więc tego nie rekomendujemy tych punktów odcięcia do poszczególnych zaburzeń. Podsumowując, no, takie są nasze rekomendacje i rzeczywiście myślimy, że najlepiej byłoby skonsultować pacjentkę, a później odesłać do specjalisty, który udzieli jej fachowej już porady, jeśli taka wola jest i jeśli faktycznie te zaburzenia seksualne zostaną potwierdzone przez specjalistę. Stworzyliśmy również wersję elektroniczną, ponieważ swojego czasu był bardzo duży szum po tej pierwszej naszej konferencji indeksu w grudniu zeszłego roku na temat indeksu funkcji seksualnej. I też rozwieję wątpliwości, on nie służy do robienia habilitacji, doktoratów, kogokolwiek. To są badania naukowe, ale badania naukowe są jakby pochodną tego indeksu. Każdy może wejść na stronę internetową www.indeks-seksualny-kobiety.pl, zarejestrować się, czyli podać tylko swój adres mailowy i wypełnić taki kwestionariusz, gdzie będzie sumowana automatycznie liczba punktów i będzie podana porada typu: jest w porządku, ale jeśli masz wątpliwości, zgłoś się do seksuologa lub jesteś w grupie ryzyka rozwoju zaburzeń seksualnych, powinnaś zgłosić się do lekarza specjalisty seksuologa. Na zakończenie chciałbym, żebyśmy zapamiętali cztery rzeczy. Pierwszą, że kobieta ma swoją seksualność i to szczególnie my, ginekolodzy, powinniśmy o tym pamiętać w każdej chwili, w każdej sekundzie, kiedy badamy kobietę na wizycie ginekologicznej. Nie należy bać się pytań o seksualność pacjentki, choć pacjentki bardzo różnie reagują. Ja pamiętam jeszcze kilka lat, jak zaczynałem jeszcze w trakcie specjalizacji swoją pracę jako ginekolog w poradni, pytałem każdą pacjentkę stosującą antykoncepcję o to, jak wygląda jej życie seksualne. No i pierwsze kilka pytań spotkało się z ogromnymi oczami pacjentki, tak jakbym pytał o numer karty kredytowej. Później się przyzwyczaiły i już mówiły znacznie swobodniej. No ale każdy, myślę, takie dylematy będzie miał. Pamiętajmy, że mamy polską wersję indeksu i możemy z tej wersji korzystać. Jest ona dostępna, darmowa i nie wymaga jakiegoś wielkiego zachodu w zdobyciu. Trudno mówić o tym, żeby pacjentka na wizycie wypełniała ten kwestionariusz, ale w domu może go spokojnie online wypełnić. No i powinniśmy jej używać i stosować w praktyce, bo to pomoże nam udzielić fachowej porady i skierować pacjentki, które podejrzewamy o zaburzenia seksualne, do specjalistów. Nie każdy z nas musi być specjalistą i umieć tym pacjentkom pomóc, ale każdy powinien wiedzieć, gdzie taką pacjentkę odesłać. Dziękuję bardzo za uwagę.